Idę wypuszczać kury. Jest godzina zdecydowanie za wczesna, ale jest, nie wiem, dziesięć stopni, jedenaście. Kurde, się rozbija. Pochmurno dzisiaj jest. Dobra. Idziemy do moich maluszków. Nie wiem, czy widać. Chmara ptaków. Dzień dobry. Znowu, że się wywalili. Dzisiaj jest dzień na jajko. No, mówię wam. Dzień jajeczny. Muszę to oddelegować. Macie jeszcze jedzonka, picia też. Dobrze. Ja bym chciała zobaczyć, czy tu jest jakieś jajeczko już. Nie ma. Co się dzieje? Jest godzina siódma pięć. Tamta znowu siano wcina. Słomę. Czemu mi się myli siano ze słomą? Chciałabym wam kupić białeczko, bo się gryziecie. Okej, nie. Cieplutko jest dzisiaj. Jezu. No sobie ich ta kura, no ja nie mogę. Chodź tu.
No co? Cześć, Dora. No i tu Dorkia. Pod nogami. Dorkia i Dora. No, Dorksiu. Pełnego masz gula. Czemu ty to siano żresz? Słomę, Jezu. On się myli cały czas. Czemu? Pan Dostojewski. Pod nogi mi się aż chowają, no. Tak się boją tych kur. Co, Dareczku? Hej! Widzicie kwiatki na skarpetce. I mnie dziubiecie. Trzeba powyjmować tego. Hej! Nie dziubiej! No nie jestem w stanie tego dopilnować. A czemu znowu dziubią skarpetę? Jezu! No dzień dobry, jastrząbku mój. Ta mi na buta wlazła, ta mi na nogę. Super się bawicie. Gula masz pełnego. No. No, możesz mnie łaskawie nie dziubać? Dasz buziaczka? Buziaczek. No, a ty dasz buziaczka? No daj buziaczka. Jezu. Czemu wy na mnie wchodzicie? No daj buziaczka tutaj. A ty dasz buziaczka?
Czemu mi tą skarpetę dziubiesz? Masakra. A to co taka? No tak. Moja kochana. Nie wiem, jak cię nazwać. Ty będziesz myszka, a ta druga siostra będzie muszka. Tylko jak ja mam was rozróżnić? Serio? Mają do mnie jakieś tam zaufanie, oprócz tego koguta, on się nie może przełamać. No i tych. No ciebie normalnie głaskam. Wejdziecie mi kiedyś na głowę. Na głowę mi wejdziecie. Nie no. To było moje marzenie. No, gdzie ją dziubiesz? Nie, nie wiem, ja jestem jeszcze taka... No, Dareczek. Jestem jeszcze taka nieogarnięta, jeszcze jestem zaspana, dopiero wstałam. Co ty śpisz tu? No, jak cię zaraz... Proszę nie gryź innych kur. Ta mi wlazła na buta. Chcesz zejść? Ale buziaczki.
No czemu ty ją dziubiesz? Dora! Jezu, ja was kocham. No, ale zejdziesz, bo ja już idę jeść śniadanko, bo zaraz jadę. Mówię ci. Jadę do szkoły zaraz. No, zejdziesz? Muszka. Czy ty jesteś myszka, czy muszka? Raz będziesz myszka, raz będziesz muszka. Dobra. My się pewnie widzimy, jak przyjdę po południu po jaja jakieś. Jeśli zdążę, jak nie, to wieczorem będzie chyba podsypka karmy i chyba wody, ale no nie jestem pewna, bo mają tutaj jeszcze dużo. Wody też mają dość sporo. No. Co ty spać będziesz? Jeju, dobra, ja już idę. Przepraszam cię naprawdę, że musisz stąd zejść. Mogę cię odłożyć tu. No. Bardzo się cieszę, że dopiero teraz się zesrałaś, a nie na moich kolanach. To znaczy, że to jest miłość. Jeszcze tobie. Trzeba wpierniczyć. Ty je gryziesz. No. Dobra, idę. Przyjdę do was po jajeczko. Idziemy do kury. Ha! Wleciało we mnie coś. Się rozpadało, musiałam iść zamknąć. Takie wietrzysko jest. No jest mało stopni. Tylko sześć. Nawet pały zapomniałam. Musieliśmy ratować babci kurę, bo jej jajko z dupy nie chciało wyjść. Któraś z tych czerwonych.
Zimno, kurde, kury. Chyba was zamknąć trzeba. Ale narozgrzebywane. Jezu, ale zimno. Czy ja zobaczę tu jajeczko? Proszę się posunąć. No nie gadaj, że jaja nie ma. No nie gadaj, że nie ma. Ja pierdzielę, no. Cały dzień czekam na to jajo i go nie ma. Ja bym chciała jajo od was dostać, wiecie? Chciałabym to jajo. Potrzebne mi jest. Ja liczę na was, że jeszcze dzisiaj je zniesiecie. Boże, cała bela rozwalona. Co to się tak przesiąga? Po spaniu chyba. Chodźcie tu. No nie, no nie, nie. Wyszły wszystkie, nie mam serca ich zaganiać. Nie mam serca takich zostawiać na takim zimnie. To jednak są jeszcze pisklaki, jakby nie patrzeć. No schodź. Zejdziesz sama? Obie naraz. No i trzecia, dawaj. Ja nie wiem, co się dzieje Darkowi, ale on ma biegunkę, że tak powiem. Trochę. No zejdź. Nowe jedzonko dostaniecie jutro, ja będę wam mniej sypać. Jezu, ale się spać chce już. Muszę wam mniej sypać. O Jezu, no. Sama se rozwaliłam jeszcze bardziej tego tą belę. Boję się, że to może być jajko z tyłu. Wkinają sobie. A tu? Nie ma gdzieś jajka na wybiegu? Trawka już rośnie młoda. Super jest. Tutaj też jest zasiana, żeby nie wydziobywały wszystkiego, chociaż nie wiem, czy to nie jest za wysoko. Że mi tego nie rozgrzebią. A to co? Te gałąź przywiało. Normalnie. Gałąź przywiało. Jezu, zimno jest.
Chciałabym tego sianka wam tutaj zabrać troszkę. Nie chciałabym, żeby się, się jadły słomę, nie siano. No wracać do te, tej budy waszej. Dareczku, nie denerwuj się. No dobra. Jeszcze tu. Macie jeszcze trochę tej karmy. No już. Te moje cztery najukochańsze kury. Nie no, zimno jest, nie wiem, czy ich nie wgonić. Jest na plusie, ale jest wiatr. Padało, ja w kaloszach. Ale już zdążyłem wyschnąć, jaki jest wiatr. Ja bym chciała, żebyście zniosły jajeczko. Okropnie wieje. Aż się drzewa uginają. Dobra, to nie kanał o drzewach, tylko o kurach. Cztery najdzielniejsze wyszły. Jedna zajada. No i te jakoś nie chcą się przekonać. No ale ładnie to wygląda. Ała, wyczuciłabym się. Wyjadajcie. Ale cieplutki jesteś. Ty też. Ogonek piękny. Jesteś już u mnie. Cztery dni chyba. Nie wiem. Jest dzisiaj czwartek. Niedzielę. Pięć dni już. Boże. Kiedy ten czas leci? Ale nie martwcie się, dokupię jeszcze wam siostry. I może jednego brata. Ja pięknie lubię jadać. Ja nie wiem czemu jak ja przychodzę, tylko jak ja przychodzę, to one tak wszystkie się zbierają do tego jedzenia. Nie wsypałam nic nowego. Nie wiem czemu tak. Ale ja chcę jajo, a nie ma jaja. Nie gadaj, że dzisiaj nie będzie. Jedna kura już mi na pewno niesie.
Jak kaczka skulona chodzi nawet. O nie! Ma zaplątane coś. A nie, już się odplątała. No dobra, no to nieważne. Ło! Ale wbiegła. Dobra, ja was zamknę, wiecie. Nie chciałabym, żeby tak to wyglądało, że wy mi tu zmarzniecie. No proszę wchodzić. Dlatego ja was zamykam. Idę montować film. Trochę mi zejdzie, bo to będzie dość długi materiał. Najdłuższy do tej pory. Nawet bardzo długi. Patrząc na inne filmy, które mają po minucie. Po trzy minuty, po cztery minuty. No proszę, to na pewno nie ma. Ale nie ma. No nic no. Przyjdę na wieczór, a ty mi już wylazły. Nie, tak nie będzie. Dobra. Widzimy się, jak będzie jakieś jajo, a ja idę montować ten film. Pa, pa. Idziemy do góry. Spały. O kurde, tak wieje, zaraz chyba będzie lać. Szybko muszę się ulotnić stąd. Mam nadzieję, że mnie ten kogut nie zeżre. No. Kot. Okropny wiatr wieje. Ała, chyba sobie wbiłam czazgę. Nikogo nie ma na podwórku, halo? Co to za oblężenie? O Boże, rozwalona. Czy jest tu jakieś jajeczko? Kochane? No kurde, jaja nie ma? Nie żartujcie sobie ze mnie. Nie ma jajka. No i masz, babo, placek. Nie wierzę, że tego jajka nie ma. No kurde, co się tam dzieje? Talan Firyndra, a nie. Darek. To co tu taki popłoch?
No nie wiem, kurde, nie ma jajka. Co to ma być? Mówię wam, jaja nie ma. Bez jaj. Chyba jest zimno, trzeba przymknąć. Myślałam, że jajko znosi, ona się zesrała. Pięknie kurki wyjadają. Czemu wy tą słomę tu pakujecie? No dobra, przyjdę, jak może będzie jakieś jajko. Darek się nie może wydostać, Boże! Darek, suń się. No kurde, utknąłeś! Chłopie! Ale balans. Jezus Maria! Dobra.